Cześć, jesteśmy na Majorze w Kijowie. Ja jestem Proxy, ze mną jest
Alkorn.
i będziemy się starać codziennie nagrać Wam krótkiego vloga, być może coś Wam opowiedzieć, coś Wam przybliżyć. No i zapraszamy, żebyście wysłuchali naszych wspomnień czy wrażeń z pierwszego dnia podróży i wejścia na sam miejsce eventu.
No więc tak. Generalnie nasz pierwszy dzień rozpoczął się nieciekawie. Mieliśmy mieć wylot o 10:45 z Warszawy. Wylot odbył się o godzinie 13:30. Także siedzieliśmy sobie, oglądaliśmy gry z laptopa na lotnisku. Dotarliśmy około godziny tak naprawdę już 18:00 do samego hotelu. Także zabrało nam to trochę czasu, szliśmy do hotelu na piechotę, ale udało nam się, jesteśmy na miejscu, więc jest dobrze.
Tak, no ale decyzja o tym, żeby pójść na piechotę, była świadoma, ponieważ musicie wiedzieć, że są 22 stopnie teraz w Kijowie, więc jest bardzo przyjemnie i postanowiliśmy sobie się przejść, zwiedzić sobie miasto chwileczkę i naprawdę było to coś fajnego, bo wylatując z Polski, w której jest 8 stopni i pada deszcz, to jest znaczna różnica.
Tak, generalnie naprawdę fajna jest pogoda. Za chwilę zobaczymy, ile jest dzisiaj, bo ruszamy do naszego venue, które swoją drogą wygląda jak taki, no, taki duży teatr, powiedzmy. Jest to teatr w mniej więcej takim stylu lat 70., 80., coś w ten deseń. A z zewnątrz ma wielki baner na sobie mówiący, że to jest Major Kijów i reklamę występów, które będą się tam jeszcze odbywały. Natomiast zdjęcie na Instagramie naszym dota2.pl możecie zobaczyć z moją twarzą na nim, jak to wygląda.
Tak, natomiast sam budynek jest taki całkiem stary i wręcz powiedziałbym nie najładniejszy poza tym banerem.
No tak.
Także to jest jedna rzecz. Natomiast dosyć ciekawe jest dostanie się do press roomu, no bo ponieważ podchodzimy sobie do tego budynku i podchodzimy do wejścia, no i mówimy do pana ochroniarza, że my jesteśmy z prasy. No niestety pan ochroniarz po angielsku nie rozmawia, ale pokazuje nam paluszkiem, że gdzieś tam musimy iść w lewo. No i tak sobie idziemy, idziemy, jest jakaś kartka ze strzałką nadal w tym samym kierunku, no to idziemy dalej. No ale kończy się budynek. <laughs> No i niestety nie wiemy, co robić. Cofamy się w prawo, w lewo, w końcu się okazało, że ta kartka mówi, że trzeba wejść tam, a nie gdzieś pójść. Było to dość nieintuicyjne. No ale w końcu udało nam się wejść. Tam była miła pani za stolikiem, która sprawdziła nas, że faktycznie mamy wejściówki prasowe. Dała nam coś takiego i taką opaskę. No i mogliśmy wejść do press roomu.
Tak. Generalnie Wewnątrz, jak już wejdziemy do środka, no widać, że na pewno cały ten teatr został zrobiony z rozmachem. Główne wejście jest naprawdę porządne. Jest tam mnóstwo żyrandoli kryształowych, które również możecie zobaczyć na snapie naszym dota2.pl. I naprawdę jest dużo przestrzeni. Dużo przestrzeni takiej, no myślę, że smukłej, bo niewykorzystanej. Ale bardzo dużo, na pewno liczba osób by się zmieściła do środka, do tego venue. Natomiast sala, no to już myślę, Proxy wam powie nieco więcej, jak to wygląda.
Tak, ja jeszcze tylko wspomnę na temat tego całego venue, że jedyną taką atrakcją poza samą salą, gdzie można oglądać gry, jest sklep, w którym można kupić jakieś koszulki związane z Dotą albo coś takiego. Natomiast poza tym mamy właśnie puste korytarze i troszeczkę jest mi smutno, bo miałem nadzieję, że PGL tutaj doda jakieś dodatkowe atrakcje, no w końcu to jest Major, a wygląda to troszeczkę gorzej. Może jeszcze zanim o samej sali kinowej, to szybko o tym, jak wygląda press room. Press room to jest taki pokój większy, taka sala konferencyjna, w której ustawione są po prostu stoły i mamy jeden telewizor z angielskim komentarzem. A to prowadzi nas do tego, że na sali kinowej, gdzie mieści się 3000 osób, komentarz jest po rosyjsku. Także oglądamy sobie po rosyjsku Dotę, mamy taki wielki ekran, po prawej i po lewej stronie mamy mniejsze ekrany, na których nie dzieje się gra, natomiast widać albo przewagę w networthie drużyny, albo widać jakieś inne ciekawe rzeczy. <clears throat> Natomiast sama sala wygląda tak, że to jest po prostu sala kinowa czy teatralna na 3000 osób, gdzie są miękkie fotele i po prostu można sobie oglądać. Natomiast nic specjalnego wczoraj po południu czy wieczorem się tam nie działo, no zobaczymy, czy się to coś zmieni.
No i jeśli już chodzi o tak, żeby zakończyć ten temat. Generalnie wielkim problemem, przynajmniej dla nas, <laughs> jest fakt, że nikt nie mówi tutaj po angielsku. Absolutnie żadna osoba, pani w hotelu, ludzie obsługujący event, poza ludźmi z pressroomu nie mówią po angielsku. Także bardzo ciężko jest się komunikować i używamy języka polskiego tak naprawdę.
Tak, Alkorn jest moim tłumaczem, bo mówi po polsku, ja zawsze się rozpędzę, mówię po angielsku.
Tak. <laughs>
No dobra, słuchajcie, będziemy się starać codziennie nagrać wam jakiś krótki vlog, żeby coś wam opowiedzieć. Zapraszamy, żeby followować nas na Instagramie, na Snapchacie, na Facebooku, gdzie wszędzie będziemy się starać wrzucać jakieś foty, filmiki na bieżąco z eventu. Także zapraszamy i siema.
Tak, mamy z hotelu do tego eventu 5 minut, także mamy super blisko i w ekspresowym tempie będziemy się z wami dzielić informacjami.
Tak, to na razie.
Dzięki, cześć.